Co może pójść nie tak? Wiele rzeczy może pójść nie tak, ale ogórki muszą pójść do góry, do góry. Jak w samej nazwie mają górki. Idą do góry i trzeba im w tym oczywiście pomóc. Przyszedł dzisiaj dzień, w którym będziemy podwiązywać ogórki, bo już się zaczynają położyć po ziemi, a powinny iść w górę i do tego będziemy potrzebowali sznurek i okulary, bo sznurek daje całkiem nieźle po oczach, bo jest słońce. W związku z tym do dzieła. Pokażę z-, Wam potem, co zrobiłem i opowiem, jak i dlaczego podjąłem takie decyzje, że w ten sposób będzie dokładnie rozkładać się sznurek, żeby po-, podtrzymał i po nim pięły się nasze ogórki. Kilka dni temu wziąłem się za przywiązywanie sznurków do ogórków i taką konstrukcję wymyśliłem i taką konstrukcję, jak widzicie z tyłu, stworzyłem po to, żeby ogórki mogły piąć się do góry i widać to mniej więcej tak. Wszystkie ogórki są przywiązane do rynny, która jest przyspawana. Te elementy są przyspawane do komórki. Zrobił to mój dziadek, więc są bardzo odporne. I schodzimy w dół. Tam są paliki rezerwowe do pomidorów. I tutaj mamy ogórki, które już się zaczęły piąć. Sadząc ogórki, przede wszystkim od razu pomyślałem o tym, żeby z boku były te, które są mocniejsze, a te słabsze pędy, które tutaj są te mniejsze, widać, że one są niższe od tych innych, były po środku. Tak, żeby dobrze rozplanować. Od razu miałem plan na to, żeby pod, pod skosem przyczepić kilka sznurków, dlatego że niektóre ogórki puszczą krzaczki tylko jeden pęd, niektóre puszczą dwa. Mamy generalnie sadzone po dwa, w związku z tym w tym przypadku są aż cztery sznurki. Tu mamy trzy, dlatego że tak wyszły mi trzy ciekawe pędy i te pędy, które są na dole lub wyrastają z boku, należy obrywać. Proszę bardzo. Ogórki oplątujemy wokół sznurków i patrzymy co jakiś czas, gdzie jakiś pęd z boku odbija. Ja już usunąłem od razu wszystkie pędy, ale to trzeba sprawdzać co jakiś czas. Tutaj odbija pęd, ale na nim są już dwa ogórki, to urwę tylko końcówkę.
I ten, który ma iść tu, z kolei leży na ziemi jeszcze. Więc go oplatamy. Tutaj widać, w jak bardzo fajny sposób już się ogórki chwytają, ale można dalej im pomóc i oplątać wokół tego sznurka. Na górze sznurka jest trochę rezerwy, tak przynajmniej wszyscy mówią, że należy robić. Natomiast mi się jeszcze nigdy nie udało zrobić tak, żeby tą rezerwę poluzować. Z pół metra tam zostaje, zobaczymy, co będzie dalej. Może w tym roku rosną tak, że będzie to tak naprężone, że będzie trzeba na górze zluzować. Wystarczy kilka dni nieuwagi, żeby odrósł taki pęd boczny. Tu jest ogóreczek, więc urywamy tu, zostawimy tego ogórka, potem utnę całość. Tutaj już drugi też się robi taki boczny pęd i zrobię to samo, urywam końcówkę. Ogórki zostaną, resztę będzie urwana pędu później. Obskubałem wszelkie ogórki, wszystkie pędy boczne, nieraz urwałem jakiś listek, poprowadziłem po sznurkach w górę, oplątałem je trochę oraz pomogłem tym wąsom też załapać się o te sznurki. Tak jak tam powiedzieliście, pokazywałem, co, jak to wszystko oplątuję. I cóż, zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie w dzwoneczek, aby być na bieżąco i napiszcie w komentarzach, co wy robicie ze swoimi ogórkami. A tu zaobserwowałem już jeden taki ładny, piękny ogórek. Ma miejsce z siedem centymetrów długości. A na naszym kanale znajdziecie jeszcze inne filmy, w których bronimy się przed ślimakami albo rozsadzamy i sadzimy pomidory. Tu jest nasz najnowszy film i zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia, na razie, hej! A ja uciekam, bo zaczyna padać deszcz i wam, dziewczyny, też radzę uciekać do domu.